A nie, że przeciwnik nie pojedzie.
Piątkowe spotkanie rozpoczyna się ze sporym opóźnieniem, prawie pięćdziesięciominutowym. Gospodarze przygotowali taki tor, że sędzia zawodów, pan Marek Wojaczek z Rybnika, nakazał go równać, nakazał go ubijać. Później w czasie próby toru spora grupa rzeszowskich kibiców no dość skutecznie przeszkadzała tarnowianom w odbyciu tejże, rzucając serpentyny, a po próbie znowu rozpoczęło się równanie toru zarządzone przez sędziego. Mecz jednak w końcu się rozpoczyna. Odrobina derbowej statystyki. Obydwa zespoły spotkały się dotychczas pięćdziesiąt pięć razy. Po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. dwadzieścia cztery mecze wygrali Tarnowianie, dwadzieścia osiem Rzeszowianie. Zanotowano trzy remisy. Najwięcej spotkań na swoim koncie mają Marian Wardzała z Unii dwadzieścia dziewięć i Grzegorz Kuźniar ze Stali trzydzieści.